Siemaneczko widzowie, dzisiaj z tej strony Mega Farmer, a dzisiaj witam was w cyklu Wieś u taty, bez taty i zaraz powiem, bo przejdziemy do szczegółów, które dzisiaj nas po prostu obowiązują. A więc tak, słuchajcie, jest bardzo lipna katastrofa. No ja tutaj stałem, przywitałem się z wami sobie, że mm, ojciec tata i po prostu nie, bo jest tragedia, muszę wam o tym powiedzieć, jest tragedia. Jak wiecie, w ostatnim filmie, no zobaczcie, no wszystko tutaj ładnie powyrastało, za niedługo ruszamy w żniwa. Pierwsza sprawa jest taka mniej ważniejsza, sprzedajemy tą Vistulę. W sumie możecie jeszcze napisać, bo już mamy kupca na nią, on da za nią piętnaście tysięcy. W sumie za dwadzieścia pięć tysięcy byśmy kupili Bizona. Ale mówię, no możecie sobie, możecie pisać w komentarzu, czy sprzedajemy ją, czy jednak ją zostajemy, zostawiamy. Yy, bo ona, zobaczcie, ja wam mogę pokazać, jak ona brzmi, jak ona odpala. Patrzcie na to. Oj, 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 już wam spoileruję, to nie, to później wam pokażę. Oj, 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 przepraszam bardzo, ale słuchajcie, zostawcie po prostu łapeczki i suba na kanale. Łapeczki i suba na kanale zostawcie. Bo jest pewna i to bardzo ważna sprawa. Jaka? Zawalił nam się kurnik. Słuchajcie, no tragedia. Ja już kury przywiózł, kurczaki są małe tam w domu. No i zobaczcie to, tyle tylko zostało tutaj gruzu. Z, z całej konstrukcji w ogóle calutkiej. Zobaczcie, tutaj są trzy takie kubki, bo ym, no, ogólnie jak wracałem już z kurami, to ojciec dzwonił, mówił, że kurnik się zawalił i tu zbierał już. Jak widzicie, już trochę wywalił, bo to wszystko było tutaj, tutaj było wszystko. No, jestem w stanie uznać, że to jest tragedia, no, to co się stanęło. Słuchajcie, nie śmierdzi tu. No, to jest tragedia, no. Bo kurnik nam się zawalił, kurczaki małe, dziesięć kurczaków mamy. Ojciec już pojechał załatwiać nowe dechy, nowe wszystko, żeby, wiecie, to jakoś odbudować. Ile to zajmie, no nie wiem, no tak szczerze nie wiem. Ale dobra, zresztą my musimy odstawić sobie ciągnika, więc możemy sobie podjechać. Dobra, lecimy. Musimy jakoś tu wykręcić.
Dobra, lecimy sobie to odstawić, no i słuchajcie, miało być fajnie, miało być, miał być fajny, wiecie, dodatek, fajnie miało się to rozwinąć, a kurczaki w domu, to trzeba będzie je karmić. A może było, wiecie, jak one się, nikt się nimi nie zaopiekuje, to będzie lipa, nie? Dobra, musimy teraz jakoś tu wycofać. Okej, prostujemy i do tyłu. Kosiarkę nie wzięli jednak, zamiast dół. Okej, dobra. Można odczepić. Ojej, oj, do przodu. No i dobra, widzowie, co dzisiaj miałem w planie? Tak szczerze, nic nie miałem w planie, bo miałem w film w sumie założyć tutaj kurczaki i wszystko je zagospodarować. No ale co się stało? No nic się no, stało, bo nam y, kurnik się zepsuł. No i mamy inny, nie mam planów w ogóle, ale myślę, że zaraz się znajdą. Za niedługo ruszamy też z, z żniwa będą za niedługo. No dzisiaj nie ma y, osoby, znaczy osoby, no tak, jest na odcinku z powodu tego właśnie, że y, pojechał już załatwiać właśnie te nowe łaty. Bo jak my nie załatwimy nowych łat, nowe dechy, bo już powiedział, ojciec powiedział, że on, on chyba kupi deski, bo ten nam wyjdzie to taniej, bo mamy stan konta, czekajcie chwilę. O, stan konta jest dwa tysiące. No, dla nas to wiecie, to jest taki mało w sumie, bo my się rozwijamy, teraz za kosiarkę wydaliśmy tysiąc sześćset. Tutaj e, zresztą też wydaliśmy, no właśnie teraz na tych budowlańców. E, tutaj, żeby ładnie nam porobili. Dobra, Weźmiemy tu. No i co mogę powiedzieć? No nic, no i trzeba chyba będzie to zbierać, więc w sumie weźmiemy ten gruz. Weźmiemy tego ciągniczka, musimy go tutaj, wiecie, żeby nic nam się żaden sprzęt nie zepsuł, to musimy to pozbierać jakoś. No i myślę, że takie są plany na dzisiejszy odcinek, nie? No i pozbieramy to, ojej, co to będzie. Lecimy. Tam z tyłu jest, są przyczepy. No i sobie jedną weźmiemy na przyczepę, załadujemy gruz. O, bardzo dobrze. Weźmiemy tą bliżej jeszcze, o. O, no. Już jest, fajnie powiem. Dobra. Podpinamy. O, tak jest podpięte. Siadamy. Lineczka. Zostawki dali tu, tutaj na ciężko robić. Gdzie to trafić marka? Jeśli zaraz się zatrzyma i wiecie, trzeba dużo dużo. Dobra. No już tylko pięć. Dobra. Myślę, że taki akurat taka przyczepa starczy. No ja nie mam dzisiaj nic do mówienia, tak szczerze, bo miałem inne plany, a okazało się, że kurnik się zawalił, no i wiecie. O, fajnego. Zobaczcie, jak ta Vistula odpala. No, piszcie w komentarzu, słuchajcie, to jest, jest fa-, będzie fajny widz wtedy. Jak ktoś napisze w komentarzu, to będzie fajnym widzem, co robimy z tą y, Vistulą. Gdzie jedynie muszę się starać, więc gorąco jak wchodzę, tak się nie wyjeżdżam troszeczkę. Tak jak mówiłem, już kupca mamy na tą Vistulę, ale musicie pis-, napisać, bo wiecie, no, wy też możecie wiele rzeczy tutaj pisać do serii. No i dobra. O, zobaczcie, plac zabaw dla dzieci kiedyś może mniejszych jeszcze będzie, dla moich. Ale dobra, czekajcie, bo my gdzieś mieli tu łopatę, tutaj gdzieś była łopata, o właśnie jest. Bieremy łopatę. Ojej, ojej, ojejka. No ojej, ojej.
No, czekajcie. O. Bierzemy łopatę. No i będziemy ładować. Dobra. Myślę, że jak załadujemy, to się widzimy. No i dobra widzowie, zapomniałem w ogóle wam włączyć z powrotem, jak naładowałem, wyrzuciłem już, to pojechałem i myślałem, że włączyłem już z powrotem i byście widzieli, gdzie jadę to wyrzucić, yy, ale nie widzieliście. Powiedzieć, czekajcie, bo coś zahaczyłem, tak, zahaczyłem. Yy, pomału wjeżdżam, to No i dobra, słuchajcie, jest ładnie tutaj ogarnięte, ja tam muszę łopatę przyloty, bo ja to tak zawaliłem, tak długo otworzyłem, to samo się stało. No i zobaczcie, jest czysto i tutaj powstanie nowy kurnik. Nie wiem kiedy, no ale powstanie, nie? Musimy to y, szybko zrobić. No i trzeba jeszcze odpocząć, nie? Bo jak nie było, jest zero odpoczynku, to nie można. Nie można. Też muszę sobie załatwić jakąś dwukołówkę. Muszę jechać po te, po... Po krowy, o. Dwie krówki jakieś takie jałówki czy co, to to po co, nie? Tutaj. Dobra, coś tam zjedziemy w tym do przodu, o, te łopaty. Tu. O, tu na zostaniemy, bo tu nie ma bramy, to o, i tu możemy sobie stać, nawet to nie tak nie. Dobra, tu będziemy mieli stanąć. No, jedziemy tam sobie zobaczyć, pozbieramy te wszystkie rzeczy tam. No i trzeba będzie coś jeszcze robić, tylko nie wiem co tak szczerze. No. Silnik jest włączony. Bramy mu popadły, to tak, no to nie może tak być, czekajcie, bo ja muszę zgaśnie to zaraz. No. Tak. No. Stoimy tu wszystko zaparkowane w jednym miejscu. O, i zobaczcie. Tu jeszcze to zostało, czekajcie, to jest pustko, nie? O. No.
Trzeba nie otwiera. Tu normalnie budowlancy, zobaczcie, obcięli nam deski, no tragedia. No i to za niedługo ma przyjechać, bo nie wiem, dojdę gdzie jest, on mówił, że już wraca, dechy załatwił. I jak ten, i on zaraz tu przy-, jak przyjedzie już, to będziemy zaczynać może już budowę tego. W ogóle tak myślę, bo tu pszczoły, wiecie, latają, może jakieś tam już są, wiecie, no. Jakiś mit może jest. Dobra, mamy Burkowi jeść, bo on tu nic nie ma. A my przejedziemy się do sklepu. Zaczekajcie chwilkę. Czemu mamy dwa tysiące dwadzieścia cztery złote? Nie wiem, dziwne, dziwne. Czekajcie, bo coś tutaj taki widać na tym o, jak go odpalić, to ja sobie nie da. Zobaczcie, zepsuty dobrze, bo nie zrozumiałem, dlaczego mamy dwadzieścia cztery złote. To ojciec wpłacił? Nie no, ojciec nie wpłacił. On za dechy ma zapłacić dopiero wtedy, jak wrócimy. Nie wiem, czemu to tak. No, ale trudno. Tak sobie pomyślałem, teraz jak podchodzę cały czas koło tego silosa, w tym silosie tak szczerze nic nie ma. Bo my wszystko, my, yy, wiecie, wydali, nie? Już tam wszystko, nic, tam nic nie ma, tak, no i wiecie. Tak. Tego też się nie da odpalić. Dobra. Ojej, czekajcie chwilę. Ja już się teleportuję, wiedziałem. A w ogóle, jak tutaj będą żniwa, będą belki, to my chyba tam będziemy kłaść te ściółki, czy co to będziemy mieli. No i jeszcze trzeba będzie znaleźć kupca na prasę jakąś, bo my nie mamy w ogóle prasy. No to tak dziwnie będzie wiesz, nie? To sobie od razu zabramy. Łopata leży. A. To nie ją oprzemy. Dobra, mamy. No i co? No i my chyba będziemy sobie już siedzieć, no siedziemy se. Albo nie, bo jak ojciec przyjedzie, będzie mi kazał coś robić pewnie, kurde. I dechy mają przyjechać. No i widzowie, ja miałem naprawdę plan, ale że kurnik się zawalił, no to wiecie, jest problem. No i trudno, nie mamy co robić. Ojajajajaj, dobra. Ojej, stawimy tą Vistulę.
Bo ma przyjechać po nią kupiec już to niedługo. Ma się zdecydować w tym odcinku i w następnym już będzie, no zobaczymy, co da się zrobić, nie? O, o, kurde. Zaraz drzewa jeszcze połamię i będzie. Dobra. Tutaj ją postawimy. O. Pod drzewem jak przyjechałem. Nie, ona tam służyła przez kilka lat do gry. No ale, znaczy w sumie nie mi, tylko ojcowi, bo to ojciec tu bardziej jeździł, bo wiecie, taki to powojenny czy taki to, to niestety się radzi, nie? Jakby ciągnikiem ja tam jeździłem wcześniej już, ale ciągnikiem, tak na przykład tu ta łąka co rośnie, cały czas rośnie i trawa nie rośnie, no i tak to jest, no. Ale dobra, widzowie, ja wam dziękuję za oglądanie odcinka. Yy, pewnie jest bardzo krótki, no ale trudno. Słuchajcie, no nic nie mam do roboty, ja myślę, że już w kolejnym odcinku zaczniemy się budową kurnika, albo już będzie skończony kurnik, zobaczymy, bo wiecie, nie wiem, kiedy ojciec przyjedzie, bo jak teraz przyjedzie ojciec, to no może zaraz będzie jechał, to wiecie, my zaczniemy już sobie budować, to powoli będziemy kończyć, a w następnym odcinku już wiecie, skończymy. Dobra, ja idę się wysrać, a ja wam dziękuję za oglądanie, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Siemano, cześć.